Mamy zadanie, że mamy prostą k o równaniu y równa się minus 1 trzecia x plus 2. My musimy znaleźć jakąś inną prostą, y równa się ax plus b, która jest równoległa do tej prostej k i przechodzi przez punkt P równy 3, 5. Co tu robimy? No, dwie proste są równoległe, jeżeli współczynniki kierunkowe są takie same, czyli to, co stoi przy x, jest dokładnie takie same. Więc skoro tutaj stoi minus 1 trzecia przy tej prostej, no to przy tej prostej również musi stanąć minus 1 trzecia x, no plus jakieś b. W jaki sposób liczymy sobie to b? No właśnie po to podali nam współrzędne tego punktu, bo za x możemy postawić 3, a za y 5. Czyli 5 jest równy minus 1 trzecia i za x wstawiamy 3. Czyli 5 jest równy minus 1 trzecia razy 3 to jest minus 1. No i dodajmy sobie jedynkę, czyli wyjdzie, że 6 jest równe b. Czyli wiemy, że a jest równe minus 1 trzecia, b jest równe 6, czyli odpowiedź D jest poprawna.